Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałem Wam zaprezentować, jak w mojej pasiece radzę sobie z drutowaniem ramek. Wiem, że dla niektórych może być to rzecz bardzo prosta i, i prozaiczna, ale dla nowych adeptów sztuki pszczelarskiej może to być pewnego rodzaju zagadka, jak, czy tam, czy tam nowe doświadczenie, jak, jak założyć i zamontować drut do ramki. E, ramki, które ja używam, to ramka wielkopolska, gniazdowa. Dzisiaj do takiej ramki będę montował drut. Drut, jaki używam, to drut nierdzewny o przekroju zero przecinek cztery dziesiątych milimetra. Takiego używam od, od kilku lat w swojej pasiece i, i sprawdza się mi. Uważam, że jest dobry. Do montażu drutu będziemy potrzebować młotek, obcinaczki, a i od tego sezonu pierwszy raz mm, zaczynam karbować drut. Miałem taką przygodę, że w zeszłym sezonie spłynęły mi z ramek w kilku ulach węza, no i, i, i postanowiłem sobie przekarbować, przekarbować druty w tym sezonie, a myślę, że uniknę tego, tego zjawiska. Nie podejrzewam, żeby to była wada, wada węzy, bo węzę, którą, którą używam, mam sprawdzoną i bodajże od czterech albo pięciu lat ją mam w pasiece, nigdy się coś takiego nie wydarzyło, a w zeszłym sezonie na trzysta ramek z czterech spłynęła węza podczas karmienia zimowego. Nie wiem, czym było to spowodowane. Żeby troszkę zapobiec, ewentualnie zapobiec takim zjawiskom w przyszłości, postanowiłem, że będę karbował drut. Czy to coś da, czy nie, no zobaczymy, przekonamy się. Do montażu ramki, do drutu, do, do, do wplecenia, naciągnięcia drutu potrzebujemy gwoździków trzy centymetrowych oraz gwoździków półtora centymetrowych, a i ja używam jeszcze plastikowe odstępniki, dlatego że prowadzę gospodarkę wędrowną również, i stacjonarną, i wędrowną, no ale żeby zapobiec ewentualnym przemieszczaniu się ramką w, w ulu podczas transportu, no to, no to nabijam sobie takie, takie odstępniki. A no i co, no przystąpmy do, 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 do montażu. Nie jest to trudne, trzeba tylko przestrzegać kilku, kilku zasad, o których powiem w trakcie montażu. W ramce wielkopolskiej mamy cztery otwory w górnej belce i cztery w dolnej. Na skrajnych, nad skrajnymi otworami przybijamy sobie te, te gwoździki króciutkie, cienkie, na których będziemy mocować drucik.
Co mogę powiedzieć? No ja montuję drut ręcznie, nie używam do tego żadnych prawideł, żadnych rolek, naciągaczy i tak dalej. Wiem, że pszczelarze niektórzy używają. Czy się im to sprawdza, czy nie, nie wiem. Ja uważam, że, że, że nie mam aż tak dużo tych, tych ramek do nawlekania, żeby, żeby musieć posiłkować się jakimiś tam urządzeniami. Zazwyczaj w kilka popołudni zimowych, w których, że tak powiem, nie ma żadnych dodatkowych zajęć, jestem w stanie sobie to ogarnąć. No, akurat przy filmiku pewnie będą, przy nagrywaniu filmiku będzie wiele, wiele, że tak powiem, innych kłopotów z trafieniem i tak dalej, bo zazwyczaj to idzie bardzo gładko, no ale jak się nagrywa filmik, to, to zawsze gdzieś tam później <laughs> wychodzi kłopot, tak? Obcinamy drucik, dobijamy tą ramkę i naciągamy sobie drut wracając, przez co i szpanujemy ten drucik niezbyt mocno. Trzeba pamiętać, żeby sobie nie przeciągnąć drutu i nie, zmieni, nie zmniejszyć rozstawu tej, tej, tych beleczek tutaj w ramce, bo później nie, nie będzie nam pasowała mm, węza, która jest wycinana na, na, na pewien wymiar, a jak tu, tutaj sobie zacieśnimy, to, to nam to nie będzie wchodziło. Przybijam odstępniki. Ja w swojej pasiece zawsze przybijam z lewej strony w ramce. No i tak zacząłem na początku i tak, tak już zostaje, żeby później stare, nowe ramki się, że tak powiem, zgrywały. No musimy jednakowo przybijać te, te odstępniki. No jak ktoś zacznie z prawej strony, no to, no to też może z prawej. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia, tylko, tylko trzeba wiedzieć, że żeby przybijać zawsze w swojej pasiece w ten sam sposób. A tu od góry, przy górnej belce gdzieś odstęp około trzech centymetrów. Z dołu ja przesuwam troszkę wyżej, dlatego że w mojej miodarce przebiega tutaj gdzieś na tej wysokości taki drut i on mi, że tak powiem, blokuje, ten odstępnik blokuje mi później prawidłowe ułożenie ramki w miodarce, dlatego muszę o tym pamiętać.
No i na końcu delikatnie karbuję sobie ten drucik. Nie przeciągać zbyt mocno, delikatnie. No i cała filozofia z drutowaniem ramek. Cykl taki powtórzyć trzysta razy. No i mamy fajrant. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.